Jeszcze raz do tematu wody, którą żeśmy pili, etc. Jak widzicie, woda leci, tam zaraz będzie kolejny mikrowodospadzik, z tego się akurat zrobi. I dlaczego zawsze mówię, że należy źródło sprawdzić 100 metrów do góry? Dystans od tego źródełka do serca źródełka jest 100 metrów. Po co wydziwiać tutaj z wodą? Tam wyżej zaobserwowaliśmy, że z góry, z drugiej strony ktoś wylał paliwo. I teraz te dwie rzeczki poniżej, znaczy te dwa ciągi wodne, łączą się. Czyli gdzieś na tym dystansie pijemy chłam. Ale jak dojdziemy tam, pijemy czystą wodę. Jeszcze ciekawostka, spróbuję to wziąć od kamerzystki. Zamętniła wodę i jak dobrze będzie widać, to jeszcze tu, w tym miejscu spływa zamętnienie. I tam. Delikatnie zmętniona jest. Tu raczej kamera tego nie pokaże, ale to już jest ponad 50 metrów różnicy i można namierzyć człowieka, który po prostu sobie niefortunnie przeszedł przez źródełko wody. Pozdrawiamy Was. Witajcie ponownie. Ja z tematem wody. Zobaczcie. Macie trawę bardzo wysoką w ciemnym miejscu. Taka trawa uwielbia co? Uwielbia wodę. Więc jest tu wilgotno. Ale trawa nie rośnie od wilgoci. Trawa się tak bujnie rozwija z tego względu, że jest tu bardzo dużo złóż wody gruntowej. Tak jak widzicie, tu nigdzie nie ma żadnego spływu, jest jeszcze resztka wody. Tu mamy bardzo mokro, czyli jak zaczniemy sobie dłubać, kopać, mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że dokopiemy się do wody, która wybija. Dlatego też znajomość po prostu fauny i flory jest bardzo potrzebna, bo jak widzicie, jest trawa, która absorbuje wodę, która uwielbia wodę i tej wody tu nie ma, to warto poszukać jej gdzieś pod tą trawą, tak? Więc mam nadzieję, że ta seria filmów się Wam spodoba. Pozdrawiamy. Kontynuując temat wody, szanowni Państwo, tu mamy zbiorniczek, z którego nie należy brać nawet do odfiltrowania, odkażenia i innych rzeczy, bo z tej wody nic nie będzie. Tam leży trup, jakieś zwierzątko, najprawdopodobniej wąż zdechło, jest bardzo dużo robali, to jest woda stojąca, czyli co za tym idzie, unikamy takich źródeł jak ognia. Możecie nie przeżyć po prostu spożywania takiej rzeczy. Tu akurat fajnie się trafiło, bo naprawdę tam denat leży.
I zazwyczaj nikt nie zwraca uwagi na jakieś takie dziwne rzeczy. Tu jest, jak widać, bardzo zamętniona, to jest prawie bagno. Ja bym nawet z tej wody nie pił rurką filtracyjną na wszelki wypadek, bo może być skażona biologicznie. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.